Przede wszystkim kluczowe z punktu widzenia NATO jest to, w jaki sposób powinniśmy odpowiedzieć Rosji na jej rosnącą aktywność na wschodniej flance NATO, bo to będzie kluczowe, jeżeli chodzi ogólnie o przetrwanie nawet sojuszu. Bo mamy świadomość tego, że są różne nurty polityczne w obrębie sojuszu, są państwa, na przykład jak Węgry, Turcja czy Bułgaria, które nie zawsze w 100% opierają politykę amerykańską wobec Rosji, więc musimy zastanowić się, jakie elementy odstraszania Federacji Rosyjskiej powinny być wdrożone w najbliższym czasie, czyli jak powinniśmy odpowiedzieć na tę aktywność Federacji Rosyjskiej na wschodniej flance NATO. I kluczowe jest przede wszystkim też postawienie na rozwój przemysłu zbrojeniowego w państwach NATO i zwiększenie wydatków na zbrojenia, bo bez tego nie mamy możliwości rywalizować z Federacją Rosyjską w tej części Europy. Ja myślę, że w tym momencie o wiele bardziej istotne jest od akcesji Ukrainy do NATO to, czy NATO będzie kontynuowało wsparcie militarne Ukrainy, bo bez tego Ukraina po prostu nie przetrwa. Czyli NATO musi się porozumieć co do długofalowego, wieloletniego planu przekazywania broni, szkolenia wojsk ukraińskich. Widzimy, że sytuacja na froncie jest trudna i Ukraińcy potrzebują tego wsparcia, także takiego psychicznego czy symbolicznego wsparcia, bo bez tego ciężko będzie mobilizować społeczeństwo ukraińskie do kontynuowania walki z Rosją.